Zawodnik, który doskonale jest znany polskiej publiczności. Przyjechał do nas z Chicago Mike Mollo. 109 kg, 800 gram Mike Mollo. Tyle wniósł na wagę. Jego rywalem w walce o tytuł Międzynarodowego Mistrza Polski w wadze ciężkiej. Zapraszam. Zawodnik promowany przez Babylon Promotion i Very Knockout Promotion, Krzsyztof Zimnoch. Równe 100 kg. Tyle waży Krzsyztof Zimnoch. Gentlemen, face to face. Okay, thank you very much. And boxing position, please. Mike Mollo, Krzsyztof Zimnoch. Walka wieczoru gali Power Punch, Arena Legionowo, 20 lutego. To już jutro wielkie sportowe emocje w hali Arena Legionowo. Thank you very much, gentlemen.